Najlepszy zawodnik dzisiejszego wieczoru, Michał Kalas. Marek Tkocz, drużyna gości z Orzesza. Dzisiaj dość wysoka porażka. Chciałem się zapytać, czy odpuściliście już?
Nie odpuściliśmy, u nas akurat zachodzą <laughs> zmiany w klubie, teraz już weszliśmy do tej ósemki walczącej o pierwszą ligę i e, raczej niech młodzi grają. Doszliśmy do takiego wniosku. Ja akurat dzisiaj zasiliłem zespół jako kontuzjowany zawodnik, który już właśnie nie powinien grać do końca sezonu, bo jestem wyautowany. No, ale sytuacja zmusiła do tego, żeby przyjechać i grać, bo po prostu no tak z siłą rzeczy no, nie było u nas akurat zawodników. Ale tanio skóry nie sprzedaliśmy, bo wynik ten, co kto był na meczu, widział mecz, to, to, to widział, jak partie szły, że były bardzo wyrównane. Ze cztery punkty szło ugrać, no, minimalnie, no.
Zgadza się, mecz był wyrównany, trochę szczęście po stronie Kujakowic. Tylko jeszcze taka rzecz, co znaczy przemiany, zmiany?
To znaczy u nas zmiany personalnej w zarządzie klubu, no jak to wiadomo idzie ze zmianami, no dzieje się albo dobrze, albo źle. U nas się na razie komplikuje sytuacja. No, zawodnicy pracują, po prostu ci, co grali w pierwszym zespole, e, e, praca nie pasuje akurat na te wyjazdy, no i tak po prostu musimy trochę odmłodzić w ten sposób skład.
No byliście na początku zaliczani do jednych z kandydatów do tytułu mistrzowskiego jako spadkowicz i była drużyna pierwszoligowa.
E, to znaczy tak, była pierwsza ligowa, ale już po prostu inna nazwa została z tej pierwszej ligi, z tych, z tych zawodników, którzy tam grali, bo wiadomo, no, po sezonie każdy poszedł do innego klubu, jak to e, samymi ambicjami nie da się po prostu zrobić, to znaczy wynik zrobiliśmy ambicjami, patrząc na to, bo to było zaskoczenie dla wszystkich, że nasza drużyna awansowała amatorsko, podchodząc do, do, sport, do, tego, do tej dyscypliny bardziej ambicjami. No, weszliśmy do pierwszej ligi, tanio skóry może nie sprzedaliśmy, walczyliśmy, no ale po prostu wyszło jak wyszło. No, spadliśmy i, i, i teraz, teraz dopiero robimy przemiany, oby pozytywne w naszym klubie.
Ogólne wrażenie z Kujakowic?
No bardzo fajnie. To mi się podoba, że otoczka tutaj jest w miarę zbliżona akurat, bo kiedyś byłem w Andro, na Andro Kids Open i bardzo mi się tam podobało właśnie ta otoczka, oprawa telewizyjna, kibice, to wszystko. Każdy kibic Cieszy. Każdy, każdy kibic cieszy, media powinny nakręcać jak najbardziej tę dyscyplinę, bo to jest piękna dyscyplina. Jak ktoś widzi wymiany przy stole, jak zawodnicy na niezłym poziomie, co najmniej drugoligowym, e, grają, no to jest pod wrażeniem, bo każdemu się wydaje, że tenis stołowy to jest tylko odbijanie piłeczki tak sobie przy stole stojąc. No.
No to apelujemy do mediów, żeby bardziej większe zainteresowanie było z tej strony, bo to jest naprawdę trochę mało. Zajmujemy się wszystkim innym, tylko nie tenisem stołowym i to jest szkoda. To ja w takim razie dziękuję. Zapraszam na jutro do Kujakowic, jakby był czas na półfinał Pucharu Polski i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję i powodzenia, Kujakowice.
Dziękuję. Michał Galas, gratuluję zwycięstwa Kujakowic. Zwycięstwo dość wysokie, ale może nie tak bardzo zasłużone, jeśli chodzi o przebiegi, posz-, przebiegi poszczególnych partii, nie?
Y, Dziękuję bardzo za gratulacje. No tak, wynik dziewięć jeden mógłby pokazywać to, że wynik był dość wysoki i pewnie wygrany, jednak było kilka partii po trzy dwa. Myślę, że wynika to trochę też z naszej konse-, konce-, braku koncentracji w ka-, przy każdej piłce i po prostu musimy z tymi niżej notowanymi drużynami być bardziej skupionym.
Drugi raz, czy trzeci raz zwycięzca, tak? Najlepszy. Piąty raz? O, przepraszam pani Michale, to gratuluję jeszcze raz. Piąty, piąty, to, ma, to musi pan już jakąś półkę mieć na to, czy...
Pewnie, że mam. Oczywiście mam półeczkę, zbieram wszystkie nagrody tutaj zdobyte.
<laughs> Oczy to. No Orzesze tak ogólnie trochę moim zdaniem w tym sezonie rozczarowało, bo jako były pierwszoligowiec oczekiwaliśmy więcej chyba, nie?
Y, Pierwszoligowiec w zeszłym roku tak, ale w zupełnie innym składzie, więc to nie jest tak, że gra ta sama drużyna, która powinna <laughs> teoretycznie wygrać znowu ligę, tak. Y, No mają, z tego co wiem, mają problemy finansowe, no i to się jak widać odbija na wynikach zespołu.
No tak, finanse to jest podstawa w sporcie, a jak ich brakuje, to brakuje również i wyników. Następny mecz jest już za parę dni, nawet nie cały tydzień. Jakie tam prognozy, jakie szanse z Polonią Bytom?
Na pewno będziemy walczyć o zwycięstwo, prawda? Po to, po to się gra, żeby wygrać. Yy, Szanse zobaczymy, no. Damy z siebie na pewno wszystko, żeby ten mecz wygrać i wskoczyć do tej pierwszej trójki.
No a jutro wielkie wydarzenie w Kujakowicach, po raz pierwszy na Opolszczyźnie ekstraklasowe drużyny Superligi. Czy tutaj jakieś jutro możemy mieć nadzieję, że coś uskrobiemy?
Yy, Myślę, że no na pewno zawsze jest szansa, żeby wygrać, bez względu na to, z kim się gra. I też zespoły nie traktują tego Pucharu Polski dość poważnie i często przyjeżdżają w niepełnych składach, tak więc myślę, że będzie cień szansy na to, żeby osiągnąć duży sukces.
To dziękuję panie Michale, życzę jutro powodzenia i do zobaczenia do jutra.
Dziękuję bardzo.